Dzień dobry. Witam w odcinku na kanale Piotruś. I zapraszam do oglądania, ale ten odcinek jest w ogóle, no tytuł jest o gołębiach, a to jest odcinek o gołębiach i psach, nie? Więc zapraszam do oglądania. No, więc witam w tym odcinku o gołębiach i psach, i kwiatkach. Nie powiedziałem, że o kwiatkach. No i gołębie tu już są, więc są przed czasem. <laughs> Wiem, żartuję. One już są od 10 minut, więc nie są przed czasem. No i idę do kolejnych gołębi. No, kolejne gołębie. Ten drugi wygląda, jakby lewitował, ale zleciał sobie. No, więc ten szary gołąb sobie tu siedzi. No i idę do kolejnych gołębi, a potem do kwiatków, a potem do psów. Gołąb siedzi na górze, no więc idziemy do kwiatków. Kwiatki numer 1 to są te. Kwiatki numer 2 to są te. Kwiatki numer 3 to są te. Kwiatki numer 4 to tulipanki. Kwiatki numer 5 to te. Kwiatki numer 6 to te same. A kwiatki numer 7 to te. Więc przechodzimy do psów. O, no i proszę, przeszliśmy do Lolki, która sobie śpi ogólnie, no bo jest śpiąca. O, nagrywałem o nich piosenkę, nie? <laughs> Nelka i Lolka to moje pieski, ale to już dawno. <laughs> No. No i przechodzimy do Nelki. No i to jest Nelka, która sobie odpoczywa też. Jak Lolka, tylko że Lolka wstała. Nie. A więc do widzenia.